Głosowania nad wnioskiem o niezwłoczne przystąpienie do drugiego czytania projektu ustawy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o niezwłoczne przystąpienie do drugiego czytania projektu ustawy zawartego w druku nr tysiąc sześćset czterdzieści osiem, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało czterystu czterdziestu ośmiu pań i panów posłów, za dwieście jedenaście, przeciw dwieście trzydzieści cztery, wstrzymało się trzech posłów. Sejm wniosek odrzucił. W dyskusji zgłoszono wniosek o skierowanie projektu ustawy dodatkowo do Komisji Finansów Publicznych. Propozycję zaopiniowaną przez Prezydium Sejmu. Propozycją zaopiniowaną przez Prezydium Sejmu jest, aby Sejm skierował ten projekt ustawy do Komisji Zdrowia w celu rozpatrzenia. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm propozycję zaopiniowaną przez Prezydium Sejmu przyjął, a wniosek o dodatkowe skierowanie tego projektu poddam pod głosowanie. Sprzeciwu nie słyszę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za dodatkowym skierowaniem projektu ustawy zawartego w druku nr tysiąc sześćset czterdzieści osiem do Komisji Finansów Publicznych, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu siedmiu posłów, za czterysta trzydziestu sześciu, przeciw dziewięciu, wstrzymało się dwóch. Sejm wniosek przyjął, a tym samym skierował dodatkowo ten projekt ustawy do Komisji Finansów Publicznych w celu rozpatrzenia. Powracamy do rozpatrzenia.